Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, dlaczego seria Battlefield nie jest tak bardzo realną grą, jak teoretycznie być powinna, oraz co dalej z tą serią będzie się działo w najbliższej przyszłości. Hello, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Pitora97, to jest kolejny materiał na moim kanale. Tak więc zacznijmy od samego tematu, dlaczego seria Battlefield nie jest tak realną grą, jak być teoretycznie powinna. Ja uważam generalnie dlatego, że seria Battlefield nie jest tak realna, żeby nie przynudzać nas, bo jakby ta seria była tak mega realna, jak jakby jest w rzeczywistości są realne wojny, to generalnie to by nie była tak fajna gra, nie byłaby tak rozwojowa, nie była to by ta gra tak popularna. Spójrzmy przykładowo sobie na grę Arma 3, ogólnie na serię gier Arma. Ta seria gier przykładowo bardzo mocno poszła w nacisk na realia, żeby była jak najbardziej realistyczna. To jest bardziej się zalicza nie jako gra, tylko bardziej jako symulator wojny. I no, niektórzy ludzie bardzo lubią tego typu gry, że jest nałożony jak najbardziej nacisk na realność, żeby wszystko, fizyka, dosłownie wszystko było tak idealnie odwzorowane, jak jest w rzeczywistości. Ale jednak są tego pewne minusy, ponieważ ta gra zaczyna się robić nudna. No, oczywiście wiadomo, że na początku będzie fajne, bo wszystko takie realne, fizyka taka idealna prawie, że środowisko jest takie zajebiste i ogólne. Ogólnie jest spoko wszystko. Ale w pewnym momencie tak czy owak nam się to znudzi. Ogólnie większości osobom po prostu się to nudzi, takie gry, że kurde są tak mega realistyczne, że tak naprawdę nic się nie dzieje po prostu. No bo powiedzmy sobie szczerze, jak się są jakieś misje w armii, to generalnie się głównie łazi, łazi, łazi i ciągle się łazi, czyli no chodzi, jeździ ewentualnie. Prawie żadnej akcji nie ma. Jak jest jakaś akcja, to są marne szanse na to, że w ogóle przeżyjemy, chyba że naprawdę jesteśmy ultra pro taktyczni na maksa i tak dalej. Więc dlatego generalnie seria Battlefield właśnie też nie jest tak bardzo realna, ponieważ no właśnie dlatego, że musi być jakiś element właśnie tej fikcji takiej, powiedzmy, takiej gamingowej fikcji, że nie wszystko jest takie realne, że przykładowo po prostu nie giniemy od razu, że nas zastrzelą i że mamy tylko jedną szansę, tylko tych szans mamy paręnaście tysięcy, milionów, miliardów, czy tam może paręset, dobra, trochę przygiąłem, przyznam się szczerze. I No, dlatego ta gra jest fajna, bo mamy parę po prostu szans na życie, wejście ponownie do gry, poprawić swoje błędy, postarać się znowu, a sam na przykład w Armie mamy taką sytuację, że zginiemy i kaput, koniec gry, już po prostu umieramy i koniec gry to jest, nie? No inaczej, no tutaj teraz biorę sobie przykład generalnie ze single playera, ale no wiadomo, inaczej, no w kampaniach to wiadomo, jedno życie i koniec, nie? Koniec gry już jest. Tylko że Arma jednak jest tak czy owak, tak na tyle specyficzną grą, że nawet na multiplayerze się umrze i już koniec, po prostu się na przykład przykładowo respimy w takim miejscu, że tak naprawdę trzeba zacząć wszystko od nowa. I tak po prostu respimy się w takiej sytuacji, a nie innej. A w Battlefieldzie? W Battlefieldzie mamy po prostu całe oprzyrządowanie, respimy się w miarę wybranym miejscu przez nas, jakie nam się podoba. Gdzieś szans po prostu mamy kilka. Wskaźnik HP jest po prostu znacznie większy w stosunku do samej Army 3. I to są generalnie te powody, że seria Battlefield nie jest tak realną grą. Jeszcze spójrzmy od strony samej rywalizacji. Przykładowo, że gracze, którzy są pod ostrzałem, muszą mieć też jakieś szanse na przeżycie, no bo jakby przykładowo dostali jednym nabojem już, nie wiem, w klatę, w głowę, to no to sorry, to od razu teoretycznie powinna ta osoba zginąć, nie? Ale no w Battlefieldzie tak się nie dzieje, ponieważ jakiś cień szans musi być, nawet na hardkorze jakiś cień szans zawsze jest, że ta osoba po prostu przeżyje. Na przykład mamy 0% HP, a my w dalszym ciągu żyjemy, nie? Bo akurat nam się fuksnęło, że tam mamy tam 0, tam ileś tam HP i tyle. Więc to jest właśnie ta generalna różnica, że może nie różnica, ale dowód na to, dlaczego seria Battlefield nie jest właśnie taką ultra idealnie zajebistą grą typowo realistyczną. Właśnie dlatego, że żeby były jakieś szanse. No bo przykładowo też jak strzelamy do pojazdu, no to przecież nie zawsze każdy pojazd musi się od razu się zniszczyć, bo przykładowo byśmy strzelili z pierwszej lepszej wyrzutni rakiet i tak dalej, takie nawet takie najgorsze na świecie, jak FB występuje w Battlefieldzie, to jakby ta gra była tak super ultra realna, to nawet tym najgorszym pociskiem byśmy zdjęli pierwszy lepszy śmigłowiec, nie? A tak to trzeba się postarać czasami, bo nie zawsze się udaje to. Po prostu trzeba czasami dwoma rakietami strzelić w śmigłowiec, czy tam w samolot, żeby po prostu go rozwalić. Więc Tyle powiem w tym temacie. Teraz <laughs> Ja pierdolę. Teraz pozwólcie, że przejdę do tematu tego, co będzie dalej tak naprawdę z serią Battlefield, ponieważ mamy teraz Battlefield Hardline, tak? Czyli tak, weszliśmy bardziej w świat terrorystów, antyterrorystów. Nie pamiętam, czy ten temat już poruszałem. Być może poruszałem, ale nie jestem w 100% pewien. Poruszę go po prostu ponownie jeszcze raz teraz. Więc mieliśmy Battlefield 4. Battlefield 4 mieliśmy i poprzednie Battlefield też były tak głównie nastawione na typową wojnę, militaria i tak dalej, nie? A teraz nagle pojawia się Battlefield Hardline. I co mamy w tym momencie? To nie są militaria, nie jest wojsko, nie jest żadna wojna, tylko tak naprawdę zabawa w policjantów i złodziei. Jak dla mnie, moja osobista opinia na ten temat jest taka, że Battlefield Hardline jest tak naprawdę taką perfidną kopią Counter-Strike'a, po prostu Counter-Strike Global Offensive, tylko że z ultra inną grafiką, z zupełnie innym widokiem, może no, że nie widokiem, ale no i po prostu inaczej trochę się podchodzi do jej rozgrywki, ale generalnie prawie niektóre zasady są bardzo, bardzo podobne co do samego Counter-Strike'a, czyli przejmij, wysłać coś tam, nie wiem, ukradnij, utrzymuj pozycję i tak dalej, no inaczej, no że źle złe przykłady podałem, nie? Ale no przyznajcie mi rację, no kurde, to jest po prostu pomysł sam na policjantów i złodziei, no to no, perfidny z Counter-Strike'a jest zaciągnięty i tyle. Więc ja uważam, że to jest, dlatego generalnie nie kupuję właśnie Battlefield Hardline, ponieważ no, to jest takie typowe zaciągnięcie od CS-a i też uważam, że ta produkcja im trochę nie wyszła. Inaczej, pod względem designu jest wszystko fajnie, super zajebiście, ale sam pomysł jest trochę kiepski. Jednak tutaj tak naprawdę nic nie jest oryginalnego, jednak CS-a raczej nic nie przebije. Choć generalnie jestem fanem CS-a, to przyznam jednak rację, że CS jest jednak lepszą grą niż Battlefield Hardline. I tak naprawdę co będzie dalej z tą serią Battlefield? Pomyślmy. Z tego, co niedawno czytałem w sumie, to ma w 2016 albo 2017, chyba pod koniec, nie wiem, ja jestem do 100% tak teraz pewien, ma wyjść Battlefield 5 i ma wyjść znowu powrót do typowo wojennych klimatów militarnych, co naprawdę się cieszę, że jednak EA do tego powróciło, do tego pomysłu i będzie to kontynuował to dalej tą produkcję firma DICE. Inaczej, studio deweloperskie DICE. O, tak powinienem powiedzieć poprawnie. I Inaczej, przez to, że to DICE będzie produkował, tworzył tą grę, to jest dosyć sporo osób, które twierdzą, że będzie powtórka jak z poprzedniej Battlefieldów, że znowu będzie milion, 1500, 900 aktualizacji i patchy, poprawiają sobie błędy. No oczywiście, no wiadomo, zawsze, nie każda gra jest idealna i zawsze będzie jakiś błąd, ale patrząc na sam termin prawdopodobny wydania tej gry, czyli tam za rok, 2 lata, no to jednak chyba w 2017 roku, chyba tak mi się wydaje, że chyba w tym roku to ma być wydane, to jednak DICE się nauczyło, że nie powinno się nic robić na szybko, tylko żeby zrobić to wszystko porządnie, żeby te wszystkie łatki nie były tak wydawane, tylko żeby ta gra była jak najbardziej idealna, więc naprawdę props dla samego DICE, dla samego studia, że po prostu przemyśleli to i będzie to i nie ma tak na hopa siupa premiery, będzie tylko po prostu znacznie, znacznie później niż teoretycznie byśmy mogli przewidywać to. Więc to było na tyle. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to daj łapkę w górę. Tam naprawdę każda łapka w górę mnie bardzo motywuje do kolejnego filmu. Skomentuj ten film, ponieważ każdy komentarz jest dla mnie ważny. Każdy komentarz naprawdę czytam, odpowiadam i będzie mi bardzo miło, jak naprawdę napiszecie jakiś pomysł na jakiś temat, na kolejny komentarz dogrywany. Chętnie się podzielę z wami na jakiś dany temat i tyle. Więc do zobaczenia w kolejnym materiale na tym kanale. Oczywiście też również kliknij subskrybuj, by być na bieżąco z moimi materiałami. Więc do zobaczenia i pa pa!